No dobra, mecz zaczęliśmy dobrze, w sensie była walka i była wysoki poziom w obronie, był bardzo dobry poziom. A później w drugiej kwarcie pozwoliliśmy, czekamy, że sam se wygra mecz do końca, to nie może być tak, bo musi się grać 40 minut, ja to zawsze mówię moim zawodnikom, że nie możemy czekać, czy ktoś, nie możesz nikogo zlekceważyć w tej lidze. Ostatnio Gliwice, co grali w Ostrowie, przegrywali, przegrywali, a na końcu meczu dogonili i było jeden punkt, mali rzut na zwycięstwo. To się nie może, takie rzeczy się nie może pozwalać. I tego się zawsze najwięcej boisz, jak grasz z drużynami, które walczą o utrzymanie, bo oni walczą o wszystko, o życie. I są bardzo niebezpieczne. Ale dobrze, wygraliśmy, skończył ten mecz i musimy się przygotować już na następny mecz.
Dziękuję bardzo. Andy, twoja opinia o meczu?
Dziękuję.
Dobrze.
Tak jak trener powiedział, wiedzieliśmy, że będzie ciężki mecz. Oczywiście Radom walczy o utrzymanie i wiedzieliśmy, że będą walczyć. Mają dobrych graczy, co potrafią rzucać od kozła za trzy. Myślę, że daliśmy dobrą energię przez 40 minut. Mieliśmy parę tam błędy w ataku i nie trafiliśmy pod koszem, parę trzy, ale mieliśmy dobre rzuty przez cały mecz. Myślę, że jakbyśmy trafili, to by był inny wynik, ale tak, myślę, że dobrze graliśmy i najważniejsze, że wygraliśmy.
Czy są jakieś pytania do Andy'ego?
Dziękuję.
Jeśli nie ma Andy, to możesz iść do szatni.
Dziękuję.
Czy są pytania do trenera?
Można zapytać?
Tak, proszę bardzo.
Trenerze, ja bym najpierw chciał zapytać o sytuację Osmane Dramę. Mógłby pan powiedzieć właściwie, czemu on dzisiaj nie zagrał? Czy grałby dzisiaj, gdyby był zdrowy?
A nie, mi jeszcze sme nie zaplatili kwotu do szóstego obcokrajowca, także jeden musiał siedzieć w każdym przypadku, także a on nie trenował od poniedziałka, poniedziałek trenował, prawdopodobnie poniedziałek trenował, naciągał dwójku i dwójkowi mniejsz i nie chcieliśmy, i mal pauzę 3 dni. I można by dzisiaj mogło zagrać, ale nie chcieliśmy ryzykować, jak nie trenował. To nie jest korektnie, żeby ktoś siedział, kto trenował cały czas. Także uwidzimy w następnym meczu. Mam nadzieję, że będą wszyscy w dyspozycji i wszyscy zdrowi. I można i zależy, uwidzimy, jak będzie sytuacja. Można i będziemy grać z szóstymi obcokrajowcami jeszcze.
Chciałem zapytać, czy będzie pan miał 6 w końcu do play-off?
Pane wiadomo jest. Nic jest nie. Tu się rzeczy się zmieniają z dzień na dzień, także sytuacja jak wszędzie w całym świecie, nie wiadomo, co będzie jutro, także
No ale sytuacja jest prosta. Zapłacicie czy nie? Czy pan
nie wiem, czy mamy. Ja to nie pytanie do mnie, to trzeba pytać klub.
ten uciekł, to ten to nie.
Wiesz, myślisz, <laughs> przypadkiem, co? <laughs>
Pan chciałby mieć 6, czy to nie ma znaczenia, czy?
Oczywiście, żebym chciał mieć 6, bo mam 12 <laughs> zawodników. Nieważne, czy są obcokrajowcy albo nie, ale 12 najlepszych to są w dyspozycji. Że, nie, oczywiście to każdy trener by chciał 12 najlepszych. Naprawdę myślę, że Drame bardzo dobry zawodnik, tylko trochę czasu potrzebuje, trochę po kontuzji, póki wróci. Myślę, że na treningach kilka razy to już pokazał, że on ma dużo, dużo do powiedzenia, tylko mówię, po tych kontuzjach, jak duża przerwa, rok i po tej operacji bardzo często się stała ta kontuzja dwugłowego. Nie jest bardzo, to jest pierwszy stopień, także nie jest nic strasznie, ale po prostu nie mogę grać.
To jeszcze chciałem zapytać, czy hierarchia rozgrywających jest taka, że Marbel jest teraz pierwszym rozgrywającym, a Mazurczak jest...
Nie ma, proszę, u mnie to tego nie ma. Teraz na ten moment, w tym sezonie nie ma pierwszego rozgrywającego. Zależy od meczu do meczu. Razem grają i Nenadić i Marble. Będą zaczynać mecze większością i zależy od sytuacji. Kto w danym momencie przeniesie. Znają zagrywki jeden i drugi na jedynce i na dwójce, także wchodzą jeden drugą do butach od razu. To jest najlepsze.
Ale Andy jest jakby, rozumiem, w takim razie z tyłu, tak?
Jest na ten moment Andy jest backupem. Dla niego lepsze, Andy tak lepiej gra. Jak zaczyna z ławce, on dużo więcej daje drużynie i on się lepsze czuje.
Trenerze, jak się pracuje, jak grania meczów jest mniej, a okazji do treningu więcej?
A pierwsza rzecz jest więcej czasu na odpoczynek. To znaczy, że dziś, jutro mają dzień wolny. To jest pierwsza rzecz. Później codziennie dwa treningi, pierwszych kilka dnia. Dwa dni mamy dwa treningi, jeden trening, dwa treningi i później jeden, jeden. Jeśli więcej i mamy czasu i na siłownię zapracować, a i zmieniać rzeczy w grze. Taktycznie rzeczy możemy pracować nad tym. I dobrze, że tak jest, bo gdybyś było, nie była ta sytuacja była bardzo ciężko. Jak jest Marble teraz i jeszcze Dramy, żeby się nauczyli wszystkie te zagrywki, systemy i w ataku, i w obronie. I już jest widać, że i na meczach, jak dużo razy był taki bałagan, bo Marble nie wie, gdzie ma być, co ma zrobić, jeszcze się nie czuje komfortowo. On gra na jego poczucie, on ma duży talent i on gra na swój talent, ale i w momencie, jak się złapie do systemu i wszystkiego, będzie grać o dużo lepiej. Nie przypadkiem, że nie trafił dzisiaj jeden punkt. To nie zawodnik, który nie może trafić punkt, ale zero. Rzucał, że 0 na 3. Ja myślę, że rzucał. Nie. Bo on próbuje znaleźć, i to mówi tylko, że jest bardzo inteligentny, ale 11 asystencji. Mówi, szuka cały czas rozwiązania, gdzie może znaleźć w której sytuacji. Coś zapomnie, gdzie ma być, co... Oni grali pres, jak jest pres, to najpierw trzeba przenieść tę piłkę, tak trochę było Zostawiliśmy go jeden raz jego samego, jeden raz Nenadicia samego, a musi być dwóch zawodników z perymetru, który przyniosą piłkę, plus czwórka, która jest tu jak backup, pas, pas. Ale jak mówię, jest dużo rzeczy, żeby się nauczyć w krótkim czasie. Ja myślę, że on da radę, tylko kwestia tygodnia, czy następny tydzień, czy ten tam, ale do play-offa naprawdę wiem, że wszyscy będą gotowi grać w systemie. Tylko jest mało czasu, realnie jest mało czasu, ale nie możemy, jak mówię zawsze, nie możemy płakać, że w nocy jest ciemno. No ciemno jest, no co? Trzeba dać radę, także nie ma co.